Szczęść Boże i ratuj się kto może. To jest dobre hasło i dzisiaj widzimy, Szanowni Państwo, ilu nas tutaj się zebrało właśnie w tej sprawie, abyśmy się ratowali. Moje nazwisko Kolańczyk, jestem przyjacielem Marka Bąkowskiego i na samym początku też muszę powiedzieć, bo może to być pominięte później. Proszę zobaczcie kilka telefonów, mailów pewnej organizacji i na sali tłum. Jeden człowiek wraz z żoną oczywiście, bo nie sam. I jest nas wielu. Tak dzieje się, choćbyśmy się cofnęli do roku 1989, kiedy przyszły przemiany polityczne, nasze pragnienie jest odbudować Polskę po tamtym rewolucyjnym, innym, no zaciąłem się, ale to wybaczcie mi panowie, nie jestem takim codziennym mówcą w systemie, tak? Tutaj mi pan podpowiedział. I uwierzyliśmy, że będzie dobrze. I ciągle różne partie nam obiecały, że teraz my, teraz tak zrobimy. I Polskie Stronnictwo Ludowe, i teraz Prawo i Sprawiedliwość, i Platforma Obywatelska ze Donaldem Tuskiem i jego plemieniem na czele, i różni wszyscy inni włodarze przez ten cały czas. Dziś przychodzi korona polska. Ja bym chciał też mieć takie pragnienie, aby pan poseł Braun ze posłem Skalikiem i wszystkimi innymi nie byli przypadkiem w przyszłości plewami. Aby to ziarno, które zasiewają, było naprawdę dobrym ziarnem i dało owocny plon. Na razie się na to zapowiada. I teraz było tutaj, padło dużo słów. Była szczyta wiary. Oczywiście, że bez wiary nie damy rady. Bez Pana Boga się nie uda nic. Zresztą od tego zaczyna, od tej nauki Jan Paweł II mówił o poszanowaniu życia od początku, od poczęcia aż po naturalną śmierć. Sprawdziłem sobie we wszystkich głosowaniach za życiem poczętym pan Braun i pan Skalik głosują za życiem. Gdyby ktoś miał wątpliwości, pan Kosiniak ma wątpliwości, jest neutralny. Pan zaś poseł, proszę mi szybciutko przypomnieć, padło to nazwisko ze Konfederacji, startował pan Mentzen, również odłącza się, nie głosuje.
Nie wiedzą ci panowie, czy stać.
Tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że akurat pan doktor poseł Mentzen bardzo pryncypialnie opowiadał się szereg razy w mowie i w piśmie jednoznacznie za pełną gwarancją bezpieczeństwa życia ludzkiego w Rzeczpospolitej Polskiej. I to należy odnotować.
To może źle spojrzałem w internecie, ale to zamykam ten temat i idziemy dalej. Jak teraz odbudować polską gospodarkę, kiedy mamy ją zdominowaną przez zagraniczne firmy, przez no wszystko to, co praktycznie nie nasze. Bo wiemy, że kiedy zaczęły się te przemiany polityczne, to były nasze przedsiębiorstwa wyśmiewane, likwidowane, oddawane za darmo. Mamy bardzo dobry przykład, choćby nasze polskie cukrownie, jeżeli tutaj mówimy dziś o rolnictwie. Nie ma polskich cukrowni. Prawdopodobnie są tylko 4 w skali całego kraju. Panie pośle,
Cukrownie, cementownie, browary, żegluga oceaniczna, żegluga rzeczna, stocznie, kopalnie, przemysł ciężki, średni, lekki, a teraz ostateczne rozwiązanie polskiego rolnictwa. Wszystko albo z Argentyny, albo z Ukrainy, Mercosur, zaoranie, zaoranie. I szanowni Państwo, to jest już sytuacja, która zagraża nam biologicznie. O czym mówi pani profesor Cichosz, specjalista do spraw bezpieczeństwa żywności. Nie przypadkiem to było posiedzenie zespołu parlamentarnego prowadzone, zaaranżowane przez pana posła Romana Fritza, wiceprzewodniczącego koła Konfederacji Korony Polskiej. To było to posiedzenie, które było chyba najszerzej komentowane i po prostu sabat czarownic, jazgot i właśnie nagonka na panią profesor. Do Polaków już dociera, że tu chodzi o życie dosłownie, a nie w przenośni. Że tu chodzi o życie, zdrowie, że to jest już kwestia naszej egzystencji biologicznej. Bo oczywiście to jest nie tylko demografia, że się naród zwija, ale to jest także ruina zdrowia Polaków, być może walnie przez właśnie niezdrowe żywienie. I jeżeli ktoś już sam się do tego przyzwyczaił, ktoś się sam oswoił, no to myślmy o dzieciach, myślmy o wnukach, czego się tam kto dochował, prawda, lepiej późno niż wcale. O tym myślmy. To jest być albo nie być. Być albo... Ale jakie było pytanie?
Panie pośle, bardzo fajnie się cieszę, że pan mnie trochę zastępuje, jednak bystrość pana jest dużo większa.
Proszę mi to na piśmie dać.
Ja mam takie rozważenie, taką myśl pewną tutaj, już kilka razy Markowi mówiłem o tym, rozmawiałem z innymi rolnikami na ten temat, jak odbudować polską gospodarkę. To jest bardzo trudno, ponieważ nasza gospodarka przez 36 lat została niszczona, rozbierana. I teraz, gdyby taki pomysł mi się nasuwa, oczywiście to jest mój pomysł, on może być płytki, on może nie być całkiem doprecyzowany, ale jeśli, tutaj związki rolnicze są też, myślę, na tej sali, jeśli by w każdym powiecie, później może i w gminie, powstał niezależny duży sklep ze ogólnym zatowarowaniem, tak jak powstają markety. Bo można popatrzeć, jak powstają Lidle, jak Kauflandy, jak Biedronki, mnożą się, mają kapitał, bardzo szybko powstają. Czy rolników nie byłoby stać, aby w każdym powiecie postawić swój sklep i tam dawać swoje produkty ze wszystkich, cały asortyment, swoje produkty i zbudować w każdej takiej gminie, w każdym takim powiecie, a następnie rozszerzać to.
Proszę pana, kiwam głową energicznie, nasz towarzysz walki i pracy Rafał Foryś, przewodniczący naszej struktury w Radomiu, twórca Fundacji Rolnik Handluje, już od lat kopie się z tym koniem. Przypomina, że wszystkie gminy w Polsce mają z mocy prawa taką, mają dyrektywę, żeby tworzyć, udostępniać lokalizację pod ryneczki służące sprzedaży bezpośredniej przez polskich rolników, leśników, producentów rolno-spożywczych. I to się nie dzieje. Proszę pana, no trzeba przede wszystkim uwolnić wszelaką polską przedsiębiorczość spod tego ciężaru, tego garbu, talmudyzmu biurokratycznego, fiskalizmu, wyzysku, no właśnie wspomniany, prawda, krajowy system ewidencji faktur. No, każdy zieleniak z pietruszką musi się meldować wielkiemu bratu w tym systemie, prawda? To jest kompletny absurd. I my, i tylko my, chcemy radykalnie uwolnić polskiego przedsiębiorcę, czy na roli, czy w mieście. Ze szczególnym uwzględnieniem małych, średnich, mikroprzedsiębiorców. Chcemy wydobyć spod tej prasy, norm, przepisów, szczególarstwa. Cała Polska siedzi w papierach. Siedzi w papierach policjant, a nie zajmuje się ściganiem przestępców. Siedzi w papierach, oczywiście urzędnik przekłada, lekarz siedzi w papierach, nie leczy, tylko wypełnia jakieś tam formularze, prawda? To jest horror. I szanowni Państwo, to trzeba po prostu odrzucić. A odrzucić trzeba z dnia na dzień. Oczywiście trzeba mieć to dobrze przygotowane, ale kupa tej roboty ma polegać nie na optymalizacji, że teraz my mianowicie naszymi kadrami obsadzimy naszymi ludźmi Kto o słusznych poglądach te wszystkie stanowiska w tych wszystkich resortach, ponad połowę tych resortów trzeba po prostu z dnia na dzień zlikwidować. Ministerstwo Klimatu i Środowiska służy do tworzenia problemów, których nie ma w normalnym świecie. Tak? Do tego służy to ministerstwo, w którym obecnie urzędują po prostu czarownice i czarownicy, którzy jakąś tam religię świecką ekologizmu wyznają i to się przekłada na co? Przekłada się na to, że każdy wasz rachunek za prąd, tak, i za gaz jest kilkadziesiąt procent. Każdy rachunek będziecie teraz odbierać, szanowni państwo. Luty, kwiecień, ludzie osiwieją, tak? Jak do tej pory nie osiwieli. Rachunki, one są sztucznie zawyżone przez świecką religię klimatyzmu i przez fałszywe doktryny geopolityczne, które zakazują nam stanowczo kupować gaz, ropę tam, gdzie taniej. Tak? To jest zakazane. Fałszywa doktryna klimatystyczna, fałszywa doktryna geopolityczna, a Polacy płacą. My jesteśmy jedyną formacją, która w sposób zdecydowany, radykalny chce uwolnić polską przedsiębiorczość, a to znaczy uwolnić polskiego i pracodawcę, i pracobiorcę, niezależnie od tego, czy na wsi, czy w mieście. A jeden jeszcze akapit. Pan poseł Włodzimierz Skalik, pan poseł Roman Fritz, przedsiębiorcy. I to przedsiębiorcy polscy, obydwaj tak się składa moi koledzy znakomici, wiceprezesi Konfederacji Korony Polskiej, przedsiębiorcy z ponad 30-letnim stażem. Pan poseł Skalik szereg razy to mówił do mnie albo przy mnie, że dzisiaj by się absolutnie nie zdecydował na to, żeby budować własną firmę. Chwała Bogu, stworzył ją właśnie na przełomie lat 80., 90., ale ponad 30-letnie doświadczenie. Pan poseł wie, o czym mówi. Pan poseł wie, z jakim koniem my się tutaj kopiemy. Warunki, tak, normy nie do spełnienia. Ale pan poseł pierwszy to przyzna, że politycy nie są od tego, żeby uczyć ojców dzieci robić, żeby uczyć przedsiębiorców, jak uprawiać przedsiębiorczość. Politycy są od tego, żeby zadbać o bezpieczeństwo, stworzyć warunki bezpieczne do kreatywnego działania w dziedzinie każdej przedsiębiorczości. Rozmawialiśmy z panem Bajońskim przed spotkaniem, no między innymi zgodziliśmy się co do tego, że gminy nie powinny uprawiać działalności gospodarczej, bo to zawsze będzie nieuczciwa konkurencja wobec polskich przedsiębiorców, którzy na terenie danej gminy mają talent do uprawiania przedsiębiorczości. I skończymy z dnia na dzień ze ściganiem babci z pęczkiem rzodkiewki i dwoma pomidorami, która sprzedaje to ze skrzynki po wodzie sodowej, bo wraca z działki. Tak? Będziemy bili brawo, jak zobaczymy, że jeden Polak drugiemu coś zdrowego sprzedaje.
Problem jest rzeczywiście taki, że naród polski został pokrojony na plasterki. I jak rolnicy protestują, to górnicy siedzą w domu i odwrotnie, prawda? A stoczniowców już dawno nie ma. Więc problem jest taki, żebyśmy wszyscy pojmowali, że to jest sprawa narodowa, że to nie o swoje tutaj protestujecie, tylko protestujecie przeciwko pozbawianiu ogółu Polaków dostępu do takiego pożywnego towaru, jaki, jak pan zasygnalizował, będzie dostępny, prawda? Brawo. Więc przyłączamy się, popieramy, będziemy nieobecni ciałem, ale obecni duchem. Natomiast jak pan to wszystko, co pan wie, wiedząc, i to wszystko, co pan widzi, bo pan patrzy, i pan jeszcze mówi, że to wszystko ma być naprawione w ramach jakiejś Unii Europejskiej. Proszę pana, to ja pana wyprowadzam z błędu, bo pan po prostu jest dobrym Polakiem, a Polacy grzeszą serdeczną naiwnością. W ramach eurokołchozu sprawa polska jest już pogrzebana. Eurokołchoz, jak Polaków wabili, łudzili i mamili i zachęcali do wstąpienia do Unii Europejskiej. No to mówili cuda o swobodzie podróżowania, przedsiębiorczości i jeszcze taki był, prawda, weteran agentury PRL-owskiej, robiący za ministra spraw zagranicznych w post-PRL-u, Olechowski, i on mówił tak na zachętę, że to jest w tej Unii będzie świetnie, bo będziemy mogli współdecydować o naszych sprawach. Tak, współdecydować. Więc, szanowni państwo, właśnie współdecydujemy. Właśnie Trybunał Eurokołchozowy pisze, konstytucja, przepraszam, walcie się Polacy z waszą konstytucją, na drzewo z waszą konstytucją. Nadsyła nam werdykt, że związki sodomitów mają być otoczone taką samą opieką prawną w Rzeczpospolitej Polskiej jak małżeństwa. Tak? No, więc nie ma żartów. Mówili wtedy, że twórcami Unii Europejskiej są zacni ludzie, jeszcze to reklamowali, tak nas brali pod włos, że katolicy, że Schuman, Adenauer, Gaspari. A tam, wiecie Państwo, to jest teraz miejsce mojej pracy dorywczej. Ja wchodzę do tego okrąglaka eurokołchozowego w Brukseli, tam na frontonie ani Schumana, ani Gaspariego nie ma, tam jest Altiero Spinelli. A Altiero Spinelli to jest taki eurokomuch założyciel, który pisał otwartym tekstem, że ma zniknąć własność prywatna i mają zniknąć narody.
A że to będzie bolało, tak on pisał, że to będzie bolało, że to ludzie nie zgodzą się na to, a no to trzeba ich będzie przymusić. No więc jesteśmy w fazie przymuszania. I już nie ma mowy o swobodzie podróżowania, tylko jest mowa o wspólnej armii. Już nie ma mowy o wspólnej, o swobodzie przedsiębiorczości, tylko jest mowa o prokuraturze eurokołchozowej, nakazie aresztowania eurokołchozowym i tak dalej, i tak dalej. I już Reichsführerin von der Leyen, Reichsführerin von der Leyen, albo, bo mnie jeden kolega lewak czeski tam się obruszył, że to jest przecież z hierarchii wojskowej wzięte. No ja mogę polemizować, że ona była ministrem obrony w swoim czasie, więc to się stosuje, ale mogę pojednawczo powiedzieć Obergauleiterin, tak? Von der Leyen. Ona już zadłuża nasze wnuki i prawnuki. Na co? No na potrzeby banderowskiego reżimu kijowskiego. Już my jesteśmy, bo się na to zdrajcy, durnie i łajdacy w Warszawie zgodzili, już jesteśmy zadłużani bezpośrednio przez Komisję Europejską. Rozumiecie Państwo? I już w ogóle nawet to nie przechodzi przez ten fasadowy, operetkowy Sejm w Warszawie, gdzie i tak tak zwane implementacje prawa europejskiego to jest 9 na 10 ustaw. No może 8 na 10, ale to jest w niektórych ustawach nawet już nie tłumaczą wszystkiego z zagranicznego języka na polski. Tylko jest terminologia, pamiętam taką ustawę jakąś tam o kontroli wybrzeży i tam terminologia była po prostu w języku angielskim, tak? Nikt tego nie tłumaczy, a nieznajomość prawa szkodzi. Czy jest w Polsce prawnik, który może o sobie powiedzieć, zgodnie z prawdą, że zna prawo obowiązujące w Polsce? Nie, nie ma takiego prawnika. Ponieważ cała Polska jest przykryta tymi papierami, a nieznajomość prawa szkodzi. W związku z tym, co się dzieje, jak nie można dociec kodeksowo, a no to wtedy jesteśmy w sferze prawa precedensowego, mianowicie biegli talmudyści. Wtedy zawsze orzekają, co jest prawdą, co jest dobre, co jest piękne, co jest słuszne. I z tego trzeba Polskę wydobyć. I dlatego, proszę pana, polexit, a ponieważ to jest właśnie z obcego języka wzięte i niektórzy nie bardzo rozumieją, o co chodzi, więc może bardziej swojsko wypier spod. Jeszcze jedno zdanie, że szanowni państwo, jakbyście wy, niektórzy z was naprawdę w prostej linii, potomkowie tych, na których grobach kwiaty kładliśmy dzisiaj i zapalaliśmy znicze, pomyślcie o tym, co by oni powiedzieli na to, że Polacy przyjmują to bez szemrania, że nam mówią zamknąć kopalnię i my zamykamy. Do 2050 roku ma zniknąć ostatnia kopalnia w Polsce. Mówią nam zaorać rolnictwo, rolnik ma się meldować z pola, tak, selfie sobie robić, a ekoterroryści mogą wejść chłopu do obejścia i zaaresztować pieska kruczka i krówkę mucie, że mają Netflixa niepodłączonego do obory. I dlatego w nieludzkich warunkach są przetrzymywani.
No, dom wariatów. Zabiliby nas śmiechem. Moja ciocia świętej pamięci, rodzina mojego ojca przeżywała okupację niemiecką w Świętokrzyskiem. Z Poznańskiego mieliśmy wujostwa gościnnie, no bo Polacy byli wypędzeni z Poznania. Profesor Kazimierz Tymieniecki, mediewista. Potem mój tatuś studiował w Poznaniu i u nich pomieszkiwał. Ale w Świętokrzyskiem. I ciocia moja mówiła tak. U Niemców za wszystko było rozstrzelane. No i między innymi tam były całe takie litanie. Za co rozstrzelanie, tak? Erschießen werden. No. I między innymi jak chłop jakby wyjechał furmanką na drogę bez latarni stajennej pod pawężą, rozstrzelano. No i się chłopy nauczyły tam w Świętokrzyskiem, bo to taka wieś, prawda, w Świętokrzyskiem tradycje może w niektórych miejscach bardziej zbójeckie niż rolnicze. Więc się nauczyli i przestali wyjeżdżać nieoświetlonymi furmankami na drogi. No i czy to dobrze, że przestali wyjeżdżać? No bardzo dobrze, że przestali wyjeżdżać. Ale czy do tego, żeby taki postęp nastąpił w naszym polskim życiu, czy my do tego potrzebujemy sobie zafundować zawsze jakąś niemiecką albo rosyjską okupację? Czy my zawsze musimy sobie zafundować zabory, żeby potem po 200 latach Gazeta Wyborcza pisała, że to był dla nas awans cywilizacyjny? Nie wiem, czy pamiętacie, że takie były artykuły u nich, że w sumie te zabory bardzo Polakom pomogły wstąpić na ścieżkę nieubłaganego postępu, prawda? No więc nie gódźmy się na to. Nie gódźmy się na to, szanowni państwo, na te Bekanntmachung tak rozwieszane nam w internetach teraz z Brukseli, a wiadomo, że to jest per procura z Berlina, że to jest z Londynu, że to jest po prostu cała ta z jednej strony totalniacka międzynarodówka, eurofederaści, ekoterroryści, sodomici, tak, koalicja hanukowa, terroryzuje nas na wszystkie możliwe sposoby i zabiera nam nasze dzieci. A z drugiej strony działa tradycyjna geopolityka, czyli no po prostu wieko trumny, Ribbentrop-Mołotow, prawda? Jak nie z tej strony, to z tamtej. Otóż jeśli nie staniemy na własnych nogach, to dzieła zniszczenia dokona rewolucja światowa w wykonaniu von der Leyen i towarzyszy i Piekłoszczaka dziedziców Spinellego i jeszcze Waltera Hallsteina, bo tam to był jeden z poprzedników von der Leyen, przewodniczący Komisji Europejskiej w tym takim zalążkowym stadium jeszcze w latach 70. Walter Hallstein, prawnik numer 1 Adolfa Hitlera. Więc naprawdę Eurokołchoz, proszę pana, jest Trzecia Rzesza i Związek Sowiecki wskrzeszone w hybrydowym połączeniu.
I dlatego trzeba się trzymać od tego z daleka. Nie uratujemy całej galaktyki na początek, nie możemy zbawić całego świata, nie uratujemy ludzi przed nimi samymi, ale Polskę uratować możemy i musimy. I jeżeli mielibyśmy się nie uratować tutaj, w sercu wielkiej Polski, gdzie się Polska narodziła, tak? Bo nasi pierwsi władcy 1000 lat temu poszli na wojnę, a nie na biznesy z handlarzami niewolników. Jeśli mielibyśmy tutaj nie stanąć na własnych nogach, no to już nie wiem gdzie indziej. Więc odzyskajmy niepodległość, polexit albo wypier z polu.